Te zespoły od dawna czekały na okazję do wyrównania starych porachunków. Szanowni Państwo, mam znakomitą informację dla tych, którzy wybrali oglądanie meczu razem z nami z Allianz Stadium z Turynu. Tak, to był bardzo dobry wybór, bo szykują nam się wielkie emocje. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś mamy dla Państwa włoską ucztę, mecz Serie A. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne, piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Oto skład Juventusu na dziś. Adrien Rabiot oraz Locatelli zagrają w środku pola. W ataku drużyna stawia na dwóch napastników, z których zapewne jeden będzie przydatniejszy w odgrywaniu i grze kombinacyjnej, drugi zaś będzie miał zadanie finalizowania akcji zespołu. A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu 1-5-3-2.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż 8 graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
Filip Kostić. Przeciwnik mocno go teraz naciska. Nierozważne zagranie. Strata. Perin przy piłce. Adrien Rabiot. Federico Chiesa. Nie daje się teraz zatrzymać. Vlahović! Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Czy będzie remis? Bardzo dobrze teraz to broni. Gwizdek kończący pierwszą część spotkania coraz bliżej, a wynik jak dotąd nieznacznie na korzyść starej damy.
Dla takiej drużyny jednobramkowa przewaga przy szczelnej obronie może wystarczyć do wygranej, ale na pewno nie daje gwarancji. Myślę, że po przerwie zobaczymy jeszcze kolejne sytuacje i nieco więcej bramek. Czy pójdzie to w stronę remisu, czy wyraźnej wygranej, trudno przewidzieć.
Pierwsza połowa meczu na Allianz Stadium dobiegła końca. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten...
Sędzia zaczyna drugą połowę. Stara dama co prawda prowadzi, ale nic nie jest jeszcze przesądzone. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Udane wejście, traci piłkę. Stanisław Lobotka. Podanie do Zielińskiego. Udało mu się ograć obronę, ale tutaj już czeka wsparcie. Akcja przerwana. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Giovanni Di Lorenzo. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Zagrywa w okolice pola karnego. Po tej interwencji piłka nadal w grze. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie.
Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Dobra, teraz obrona bramkarza. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Ramani. Kapitalny blok, było groźnie. No i już po akcji. Vlahović z udanym przechwytem. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
I piłka wychodzi za boisko. Zaczną od bramki. Ramani. Mario Rui. Osimhen. Takich okazji może już nie być. Muszą poszukać bramki na remis. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną kartkę. I co? I jest czerwona kartka. Sędzia pokazuje, że tolerancja ma swoje granice. Wyklucza z dalszej gry.
To musiało się tak skończyć. Głupie i groźne zachowanie.
No, chyba trafi! Słyszymy właśnie ostatni gwizdek. Juve wygrywa to spotkanie.
Warto było.